Powinieneś się przespać po przylocie. Wyglądasz jak gówno.
Też już kurwa... Kurwa.
Co to jest?
Szkoła? Kurwa, ciągle zapominam, że tam skąd pochodzisz, szkoły nikt na oczy nie widział.
Gdzie on kurwa jest?
Kurwa! Kurwa! Kurwa, to chyba jakiś żart! Amerykę założyli terroryści dla terrorystów. Kurwa, kurwa ma.
O kurwa!
O kurwa! Ani kroku, skurwiele! Dalej, spierdalamy stąd. Kurwa, pila. Kurwa, masz, przygotuj się.
O kurwa. Pierdolony pies na medale.
Kurwa, następny!
Kurwa, jaja se robicie.
Nie zapominaj, kurwa, gnoju, gdzie jesteś.
Gdzie on się wybiera? Tutaj! Ty skurwysyny! Co? Ty skąd to?
Wypierdalać stąd! Ja pierdolę, to był ten 90, a ja oddycham. Żyję, kurwa. I to jeszcze ja.
Proszę o wsparcie lotnicze. T-90, odległość 200 metrów. Jak słyszycie?
Pierdolony T-90.
Gdzie on się wybiera? Kurwa mać! Zajebane!
Kurwa! Co to kurwa jest?
Otwórzmy te drzwi.
Kurwa. Gdzie one się kurwa podziały? Kurwa!
Jesteście bardziej popierdoleni niż myślałem.
Napierdalaj, Miller! Oni kurwa wiedzą jak blisko jesteśmy? Kurwa mać, Jezu Chryste, ja pierdolę! Bo jeden daje popalić! Biedne sukinsyny byli bez szans. Lepiej oni niż ja, stary. A ten co odpierdala? To chyba gostek z brygady Topór. To ci od transportu? Eee, saperzy! Niech mu który powie, że toczy się wojna.
O kurwa! Zasadzki!
Co tu się kurwa dzieje?
O ja pierdolę. Ja pierdolę!
O ja pierdolę.
Aha, okej. Czyli mamy zakończyć jedną wojnę, rozpoczynając drugą. Normalnie kurwa zajebiście!
Rozproszyć się, kurwa!
Nie podoba się wypierdalać do lotnictwa.
Nie no, kurwa, Steve. Mamy przejebane!
Kryć się!
Kurwa!
Steve, ty fiucie.
Tylko nie pierdolcie mi tu bzdur, sierżancie.
Kurwa!